Przychodzi facet do lekarza.
Panie doktorze, jestem trzy miesiące po ślubie. Ożeniłem się z przepiękną dwudziestoletnią blondynką. Wszystko było pięknie do czasu. Okazało się, że nie wystarczam mojej żonie i zaczęła mnie zdradzać. Co więcej, okazało się, że ona nie uważa tego za zdradę. Podejrzewam, że jest nimfomanką. Co dzień wieczór znika na kilka godzin. Śledziłem ją i teraz już wiem, że chodzi do tego baru pod rozbrykanym kucykiem. I właściwie każdy facet, który zjawił się w tym barze, już ją zaliczył. Niech pan mi pomoże. Co ja mam robić?
Hmm. Przede wszystkim proszę się uspokoić. Niech pan weźmie głęboki oddech i jeszcze raz poda mi nazwę tego baru i dokładny adres.
Pewne małżeństwo wskutek wypadku znalazło się na bezludnej wyspie. Przebywali tam już kilka lat, aż pewnego dnia fale wyrzuciły na brzeg młodego mężczyznę. Nowy rozbitek i żona od razu wpadli sobie w oko, jednak nie było mowy o żadnym intymniejszym kontakcie, gdyż w pobliżu zawsze był mąż kobiety, dlatego też musieli opracować sprytny plan. Mąż ów, swoją drogą, też był zadowolony z nowego towarzysza niedoli, w swej bystrości obliczył bowiem, że zamiast dwóch dwunastogodzinnych zmian na wybudowanej przez rozbitków wieży można będzie ustanowić trzy zmiany ośmiogodzinne. Do pierwszej zmiany zgłosił się na ochotnika nowy. Tymczasem małżeństwo wzięło się do rozpalania ogniska. Najpierw zaczęli układać krąg z kamieni. W tym momencie z góry dobiegł głos.
Ej, bez seksu tam proszę.
Na to para z dołu.
Ależ my nic nie robimy.
Po chwili para zaczęła układać w kamiennym kręgu kawałki drewna i znowu z góry dobiegło głośne.
Ej, bez seksu tam proszę.
A para znowu.
Ależ my nic nie robimy.
Później małżeństwo zabrało się do układania na drewnie liści palmowych. Nowy z góry na to.
Ej, mówiłem bez seksu.
A małżeństwo jeszcze raz.
Ależ my nic nie robimy.
Po ośmiu godzinach na wieżę udał się mąż. Ledwie doszedł na górę, spojrzał w dół i pomyślał.
Kurczę, stąd faktycznie wygląda, jakby się bzykali.
Żołnierz wrócił do domu po misji. Nie jadł, nie pił, tylko od razu pognał do sypialni, aby spędzić upojną noc z żoną. Nad ranem Jasiu zagląda do sypialni i speszony szybko cofa się do korytarza.
Nie bój się, Jasiu. Wchodź śmiało. To ja, tatuś.
Tak, tak, wszyscy tak mówią.
Baba miała dwie papuszki, samiczki, które non-stop przeklinały i za każdym razem, gdy odsłaniała ich klatkę chórem, krzyczały.
Cześć, jesteśmy napalone i zrobimy wszystko, o co poprosisz.
Baba, zmieszana, poszła z problemem do księdza, który po długim namyśle znalazł rozwiązanie.
Pani przyniesie te swoje samiczki do mnie. Ja mam w domu też dwie papugi samce, które ciągle czytają Biblię i się modlą. Myślę, że kiedy je ze sobą skontaktujemy, pani samiczki się ucywilizują.
Tak też zrobili. Ledwo samiczki trafiły do klatki papug księdza, natychmiast zaczęły swój koncert.
Cześć, jesteśmy napalone i zrobimy wszystko, o co poprosisz.
Na to odzywa się samczyk księdza i mówi do swojego kompana.
Stary, wywal te księgi, nasze modlitwy zostały wysłuchane.
Dwóch księży rozmawia o celibacie. Jeden mówi do drugiego.
Słyszałeś, że Watykan rozważa możliwość zniesienia celibatu?
Tak, ale my już tego nie doczekamy.
My nie, ale może nasze dzieci.
Kiedy pięcioletnia córeczka zaczęła wypytywać mamę o to, skąd się wzięła na świecie, ta delikatnie jej opowiedziała. Po paru dniach dziewczynka, dalej zafascynowana nowo zdobytą wiedzą, pyta mamę.
A więc nasionko tatusia zapładnia jajeczko u mamy i mama nosi dziecko w, w brzuszku?
Właśnie tak to jest, kochanie.
Ale jak nasionko dostaje się tam? Czy mamusia je połyka?
Tylko wtedy, gdy chcę nową sukienkę.
Rozmawia dwóch kumpli.
Marian, jak tam twoje życie seksualne?
Jak na olimpiadzie.
Wow. Rekordy bijesz? Złote medale?
Nie, raz na cztery lata.
Pewnego dnia nauczycielka wchodzi do klasy i spostrzega, że ktoś napisał na tablicy słowo penis bardzo małymi literami. Odwraca się w poszukiwaniu sprawcy, lecz nikogo nie znajduje. Szybko ściera wyraz i rozpoczyna zajęcia. Następnego dnia wchodzi do klasy i tym razem zauważa wyraz penis napisany większymi literami i znów sytuacja się powtarza. Nie znajdując winnych, rozpoczyna zajęcia. I tak przez około tydzień, zawsze po wejściu do klasy znajdowała to okropne słowo napisane coraz większymi literami. W końcu pewnego dnia, wchodząc do klasy, spodziewała się zostać przywitaną tym samym słowem napisanym na tablicy, jednak tym razem zauważyła napis: Im więcej go trzesz, tym większy się staje.
Syn pyta się ojca.
Tato, kim ja w życiu będę?
Albo się ożenisz, albo nie ożenisz. Jak się ożenisz, toś przepadł. A jak się nie ożenisz, to masz dwa wyjścia. Albo pójdziesz do wojska, albo nie pójdziesz. Jak nie pójdziesz, toś przepadł. A jak pójdziesz, to masz dwa wyjścia. Albo pójdziesz na wojenkę, albo nie pójdziesz na wojenkę. Jak nie pójdziesz na wojenkę, toś przepadł. A jak pójdziesz na wojenkę, to masz dwa wyjścia. Albo cię zastrzelą, albo cię nie zastrzelą. Jak cię nie zastrzelą, toś przepadł. A jak cię zastrzelą, to masz dwa wyjścia. Albo cię pochowają pod brzuską, albo pod dębem. Jak cię pochowają pod brzuską, toś przepadł. A jak cię pochowają pod dębem, to masz dwa wyjścia. Albo cię przerobią na książki, albo na papier toaletowy. Jak cię przerobią na książki, toś przepadł. A jak cię przerobią na papier toaletowy, to masz dwa wyjścia. Albo będziesz służył mężczyznom, albo kobietom. Jak będziesz służył mężczyznom, toś przepadł. A jak będziesz służył kobietom, to masz dwa wyjścia. Albo będziesz służył z tyłu, albo z przodu. Jak będziesz służył z tyłu, toś przepadł, a jak będziesz służył z przodu, to będzie to samo, jakbyś się ożenił.
Małżeństwo z dwudziestoletnim stażem. Żona krząta się w kuchni, mąż coś naprawia. W pewnej chwili mąż woła.
Stara, chodź na chwilę.
Co?
Potrzymaj ten drucik.
Żona posłusznie chwyta kabelek, po czym pyta.
I co?
Nic, widocznie faza jest w tym drugim.
Pewna para w średnim wieku z północnej części U S A zatęskniła w środku mroźnej zimy do ciepła i zdecydowała się pojechać na dół, na Florydę i mieszkać w hotelu, w którym spędziła noc poślubną dwadzieścia lat wcześniej. Mąż miał dłuższy urlop i pojechał o dzień wcześniej. Po zameldowaniu się w recepcji odkrył, że w pokoju jest komputer i postanowił wysłać maila do żony. Niestety omylił się o jedną literę. Mail znalazł się w ten sposób w Houston u wdowy po pastorze, która wróciła właśnie do domu z pogrzebu męża i chciała sprawdzić, czy w poczcie elektronicznej są jakieś kondolencje od rodziny i przyjaciół. Jej syn znalazł ją zemdloną przed komputerem i przeczytał na ekranie.
Moja ukochana żona. Jestem już na miejscu. Wiem, że jesteś zdziwiona otrzymaniem wiadomości ode mnie. Teraz mają tu komputery i wolno wysłać maila do najbliższych. Właśnie zameldowałem się. Wszystko jest przygotowane na twoje przybycie jutro. Cieszę się na spotkanie. Mam nadzieję, że twoja podróż będzie równie bezproblemowa jak moja. P S. Tu na dole jest naprawdę gorąco.
Siedzą dwaj koledzy w barze. Jeden pyta się drugiego.
Co dostałeś na urodziny od żony?
A wiesz, urodziło mi się dziecko.
To gratuluję.
Ale wiesz, żona złożyła się na ten prezent z sąsiadem.
Napad na bank. Jeden z bandytów podchodzi do zakładnika i pyta się.
Widziałeś coś?
Tak.
Odpowiada i dostaje kulkę. Podchodzi do drugiego i pyta.
Widziałeś coś?
Tak.
Odpowiada i też dostaje kulkę. Podchodzi do mężczyzny i pyta.
Widziałeś coś?
Nie, nic nie widziałem, ale moja żona wszystko widziała, tam stoi i o tam.
Facet podczas podróży samochodem poczuł, że chce mu się siusiu. Przy drodze nie było żadnego parkingu i po dłuższym czasie, gdy nacisk na ścianki pęcherza się zwiększał, postanowił zatrzymać się przy drodze. Tak zrobił, wyszedł z samochodu i poszedł do lasu. Rozpiął rozporek i z ulgą zaczął siusiać. Po kilku chwilach mówi do swojego penisa.
No widzisz, kiedy ty chcesz, to ja zawsze staję.
Podczas nieobecności żony facet postanawia zrobić jej niespodziankę i pomalować deskę w toalecie. Po skończonej robocie udaje się do kuchni, żeby przygotować sobie zasłużony posiłek. Żona wraca wcześniej niż planowała i rzecz jasna najpierw pędzi do kibelka. Siada, no i deska jej się przykleja. Nijak nie daje się oderwać. Żona wściekła i w panice, facetowi udaje się ją wreszcie jakoś zapakować do samochodu, jadą do lekarza. W gabinecie demonstrują problem lekarzowi. Facet pyta.
Widział pan kiedykolwiek coś takiego?
Na to lekarz.
Owszem, ale jeszcze nigdy w ramce.
Dwóch staruszków siedzi na ławeczce pod domem spokojnej starości. Patrzą melancholijnie w przestrzeń, kiedy w pewnej chwili odzywa się jeden z nich.
Tadziu, mam już siedemdziesiąt pięć lat. Jakbym się nie ruszył, wszystko mnie boli i dokucza reumatyzm.
Jesteś moim rówieśnikiem. Powiedz, jak ty się czujesz?
Jak nowonarodzony.
Naprawdę? Jak nowonarodzony.
Tak, nie mam włosów, nie mam zębów i chyba przed sekundą zlałem się w gacie.
Dlaczego chce się pan rozwieść z małżonką?
Więc, wysoki sądzie, poznałem ją, oświadczyłem się, potem był ślub. Syn nam się urodził, ochrzciliśmy, potem jakoś urodziny były moje, potem teściowa mi zmarła, potem lepszą pracę dostałem, potem żeśmy mieszkanie sobie kupili. Syn do przedszkola poszedł, dostałem awans, podwyżkę, kupiłem samochód, przeprowadziliśmy się znowu. Dziecko do pierwszej komunii poszło.
No, to wygląda na wyjątkowo udane pożycie małżeńskie. Skąd wniosek o rozwód?
No bo, wysoki sądzie, ostatnio jakoś żadnej okazji większej nie było. I małżonkę, żem na trzeźwo zobaczył.
Kobieta jest z wizytą u seksuologa.
Panie doktorze, mąż mnie nie zaspokaja.
Proszę pani, ja mogę coś pani przepisać, ale może znalazłaby pani sobie kochanka. Mąż nie musi o niczym wiedzieć.
Mam już kochanka, panie doktorze, ale on mi też nie wystarcza.
Droga pani, przecież nie musi być tylko jeden.
Szczerze? Mam dziesięciu kochanków, ale to wciąż mało.
Okej, w takim razie przepiszę pani hormony i za dwa tygodnie zapraszam panią do kontroli.
Kobieta wraca do domu, kładzie receptę przed mężem i mówi:
Widzisz, żadna ze mnie puszczalska, tylko ciężko chora jestem.
Jacek założył się z Michałem, że pójdzie do spowiedzi, no i poszedł. Wychodzi, a Michał pyta go.
I jak było?
No ja mówię, że zdradzałem żonę, ale nie mogę powiedzieć z kim. A on na to, że czy z Kowalską z ulicy Podleśnej? A ja, że nie. A czy z Nowakową z Kasztanowej? No ja, że też nie. No i czy z Malinowską z Nowomiejskiej? No i ja, że nie, no i dał spokój.
I co, odpuścił ci grzechy?
Odpuścił, nie odpuścił, ale mam trzy pierwszorzędne adresy.
Pewnej nocy żona zaczęła mówić przez sen. Jakieś jęki i imię, Rysiek. Bez dwóch zdań doprawiała mu rogi i facet szybko doszedł do takiego samego wniosku. Aby to sprawdzić, pewnego dnia udał, że wychodzi do pracy i schował się w szafie. Patrzy, a tu żona idzie pod prysznic, układa sobie włosy, maluje się, perfumuje i w samej koszulce nocnej wraca do łóżka. W tym momencie otwierają się drzwi i wchodzi Rysiek. Super przystojny, wysoki, śniada cera, czarne, bujne włosy, jednym słowem bóstwo. Facet w szafie myśli.
Muszę przyznać, że ten Rysiek ma klasę.
Rysiek zdejmuje powoli stylowe ciuchy. Najmodniejsze i najdroższe w tym sezonie. Facet w szafie myśli.
Kurde, ale ten Rysiek to jednak jest spoko gość.
Rysiek kończy się rozbierać od pasa w górę, a tu na brzuchu krateczka, kaloryfer wysportowany, a na klacie grają mięśnie. Facet w szafie myśli.
Kurde, ten Rysiek to ekstra gość.
Rysiek zdejmuje super, trendy bokserki, a tu sprzęt aż do kolan. Facet w szafie myśli.
O, żeż kurde, Rysiek to naprawdę dobry buchaj.
W tym momencie żona zdejmuje koszulę nocną i pojawia się brzuch z celulitem i obwisłe piersi aż do pasa. Facet w szafie myśli.
O w mordę, ale wstyd przed Ryśkiem.
Kolega przychodzi do kumpla i mówi do niego.
Mam dwie złe wiadomości.
To połącz je.
Twoja żona mnie zdradza.
Wnuczek pyta babcię.
Babciu, co to jest kochanek?
Babcia zrywa się na równe nogi, otwiera szafę, a z niej wypada szkielet.
Popatrz, na śmierć zapomniałam.
Siedzą dwaj koledzy w barze. Jeden pyta się drugiego.
Co dostałeś na urodziny od żony?
A wiesz, urodziło mi się dziecko.
To gratuluję.
Ale wiesz, żona złożyła się na ten prezent z sąsiadem.
Filip składał właśnie kolejny pocałunek na ustach pani Maryli, gdy ta nagle, wskazując palcem okno, pisnęła przeraźliwie.
Mój mąż!
Uwodziciel spojrzał na przylepioną do szyby, wykrzywioną ze wściekłości twarz mężczyzny i mruknął.
A to fujara ze mnie! Przecież on już od pół godziny sterczy nieruchomo morda w oknie, a ja myślałem, że to jakiś portret rodzinny.
U Kowalskich dochodzi do sceny małżeńskiej. Żona, wyczerpawszy zasób uwłaczających godności męża, epitetów i gróźb, wykrzykuje.
Jak tylko umrzesz, wyjdę za mąż za innego.
Kowalski odpowiada spokojnie.
Moja droga, cóż mnie może obchodzić nieszczęście człowieka, którego nie znam?
Na jednej z bram wiodących do raju widać napis „Dla pantoflarzy”. Na drugiej „Dla mężczyzn, którzy nie dali się zdominować przez kobiety”. Przed pierwszą bramą kłębi się tłum zmarłych, przed drugą stoi jedna samotna duszyczka. Podchodzi do niej święty Piotr i pyta.
A ty co tu robisz?
Ja nie wiem, żona kazała mi tu stanąć.